Mimo że Euroregion Tatry nie ma za dobrej prasy w ostatnim czasie, to współpraca przynajmniej niektórych jego członków układa się całkiem pomyślnie. Tego najlepszym przykładem jest ponad 40-letnia współpraca Limanowej i Dolnego Kubina.
Współpraca między stroną polską, krótko mówiąc między samorządami polskimi a słowackimi, czy w oparciu o Zdrużenie Tatry i Euroregion Tatry, odbywa się bardzo dobrze. Te samorządy są naprawdę aktywne we wszelkich współpracy i na niwie samorządowej, kulturalnej, sportowej.
To właśnie z myślą o podjęciu szerszej niż do tej pory współpracy dyskutowali jego członkowie na 17. Kongresie Związku w Limanowej.
Po tych dzisiaj prezentacjach miasta Limanowa i Dolnego Kubina widać, że ona jest modelową współpracą, długofalową.
Chcemy to dalej kontynuować.
Euroregion nie przyczynił się do likwidacji niektórych barier, jak chociażby brak połączeń komunikacyjnych. Ma on jednak wiele osiągnięć, realizuje i zarządza wieloma projektami. Z takich chce skorzystać Limanowa.
Wspólnie z Dolnym Kubinem chcemy tutaj złożyć wnioski o dofinansowanie przedsięwzięć. Jednym z takich przedsięwzięć, które chcemy złożyć wspólnie, to by była budowa ścieżek rowerowych na terenie miasta Limanowa. Po naszej stronie Dolny Kubin po swojej stronie planuje podobne przedsięwzięcia. Również będziemy chcieli pozyskać w ramach tych mikroprojektów środki na odbudowę muszli koncertowej w Limanowskim Parku.
Euroregion Tatry powstał w 1994 roku. Funkcjonuje on na pograniczu Małopolski i Słowacji. Obecnie liczy 31 członków. Mateusz Bokowy, TV28.